Na cały wrzesień Nowy Sącz zamienia się w kulturalną stolicę Małopolski. O Sądeckiej Jesieni Kulturalnej będę dzisiaj rozmawiać z panią wiceprezydent Nowego Sącza Magdaleną Majką i panem Benedyktem Juliuszem Polańskim, dyrektorem Miejskiego Ośrodka Kultury, ale też organizatorem tego wielkiego przedsięwzięcia.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ten wymiar tej imprezy jest imponujący. To nie tylko koncerty, ale szereg spektakli, kabarety. Właściwie każdy może znaleźć coś dla siebie. Ale czy to jest impreza właśnie dla mieszkańców Nowego Sącza? Czy Państwo planujecie takie momenty, w których każdy będzie mógł przyjść, skorzystać?
Zdecydowanie tak. To, co powiedziała pani redaktor, że to impreza, w której każdy, naprawdę każdy może znaleźć coś dla siebie, to idea, która od samego początku przyświeca organizacji Sądeckiej Jesieni Kulturalnej. I oczywiście spektakle, koncerty, występy kabaretów czy stand-upów to ta główna oś Sądeckiej Jesieni, ale oprócz tego coraz bardziej, też oczywiście dzięki tutaj działaniu Miejskiego Ośrodka Kultury, staramy się, aby to wydarzenie rozrastało się dla mieszkańców miasta i już w tym roku jest ono otoczone taką ilością imprez towarzyszących, w których naprawdę może wziąć udział każdy, nawet ten, kto jeszcze nie zdecydował, na który koncert czy spektakl się wybierze.
Pan wspominał już w rozmowie ze mną o tym, że właściwie te wydarzenia będą się toczyły przez cały weekend. Nie tylko będzie to wieczorny koncert, ale że będzie też szereg właśnie takich imprez ogólnie dostępnych. Co takiego możemy, czego się możemy spodziewać?
Znaczy myślę, że dobrze by było dla chronologii wydarzeń i miejsca określić ramy czasowe tego naszego wydarzenia, czyli Sądeckiej Jesieni Kulturalnej, i to się odbywa od 9 września do 9 października przez okres miesiąca,
A tak naprawdę 5 tygodni.
a tak naprawdę 5 tygodni. I to już chyba powolutku wprowadzamy jako tradycję, że ten 9.9 to jest taki czas, w którym jeszcze jest na tyle ciepło, że amfiteatr, który jest typu otwartego, może gościć w swoich podwojach ludzi i nie narażać ich na zbytnią niedostatek aury i ciepła. A z drugiej strony już jesteśmy po tych wariacjach wakacyjnych i chcemy zażyć trochę więcej kultury i tej rozrywki takiej, powiedziałbym, wyższego poziomu. I to staramy się udostępnić mieszkańcom i nie tylko mieszkańcom. I jeżeli chodzi o te wydarzenia towarzyszące, one się odbywają jako takie otoczenie społeczne koncertów, kabaretów, stand-upów, czyli weekendy, których mamy 5, jak pani prezydent łaskawie zauważyła, mają program towarzyszący od soboty do niedzieli. I to są dmuchańce, to są oferty dla dzieci, malowania, przyjeżdżają motocykliści, mamy krwiobusy, dzieją się rzeczy, w których bardzo dobrze można się rodzinnie rozerwać i podjąć tą decyzję, oglądając program, czy jeszcze ewentualnie nie zainwestować w bilet na któreś z wydarzenia w skali tego miesiąca.
Ale żeby nie było takiego wrażenia, że to jest jakieś jedno wielkie zamieszanie, to te weekendy, te 5 weekendów jest zorganizowanych tematycznie. Dlatego wybierając się do Parku Strzeleckiego w okolicy amfiteatru, będą mogli i nowosądeczanie, i goście spoza samego Nowego Sącza no, spodziewać się rozrywek tak trochę ukierunkowanych, bo na przykład pierwszy nasz weekend, ten już najbliższy, sobota i niedziela, to weekend, który określamy jako rodzinny i dobroczynny.
Rodzinny. Tak, filantropów. Weekend filantropów, ponieważ koncert charytatywny, który otwiera tą edycję Sądeckiej Jesieni, to jest koncert, który robi stowarzyszenie Robimy Coś Więcej. I oczywiście beneficjent jest określony. Zbieramy w tym roku na rękę biogeniczną dla osoby, która utraciła jakby część kończyny i ta biogeniczna ręka pozwala jej wrócić do normalnego funkcjonowania. I wokół tego właśnie toczą się rzeczy, które organizuje również Biuro Aktywności Obywatelskiej, czyli wszyscy, którzy działają na rzecz społeczności lokalnej i nie tylko.
Tak, bo w tym dniu mamy również święto organizacji pozarządowych w Nowym Sączu.
I to tak się fajnie składa.
I to się tak fajnie składa, a jeszcze fajniej składa się to, że to też ten weekend, kiedy w Polsce odbywa się Narodowe Czytanie. I jeszcze przed koncertem tym charytatywnym, o którym mówimy, o godzinie 17, czyli już w trakcie, kiedy wszystkie zabawy i atrakcje w parku są mocno rozgrzane, zaprosimy wszystkich na wysłuchanie narodowego czytania, w tym roku nad Niemnem, naprawdę w bardzo dobrej, moim zdaniem, aranżacji. Zapraszamy również do tego rodzaju zabawy.
Ja zaproszę, no, skoro prywata, to ja też trochę wrzucę od siebie, więc ja zapraszam wszystkich motocyklistów, ponieważ to jest też weekend, który jest takim podsumowaniem sezonu. Oczywiście wiem, że jeszcze motocykliści jeżdżą, bo sam jeżdżę, ale to już jest taki jakby schyłkowy okres. Myślę, że na tyle ciepło, że można przyjechać. Zapraszam motocyklistów rodzinnie, bo przez całą sobotę będzie naprawdę można coś robić, a później oczywiście zostać na ten koncert. Koncert jest niezwykle widowiskowy, bo 150 osób na scenie, taniec nowoczesny, mamy też chór, mamy zespół solistów, więc to będzie gruba impreza.
Państwo powiedzieli o pierwszym weekendzie, ale tych weekendów będzie więcej, bo impreza trwa przez cały miesiąc.
Tak, weekendów będzie 5, jak i 5 tygodni, więc po weekendzie rodzinnym, czy też nazwijmy go roboczo filantropów, mamy weekend eko. To jest weekend, na przestrzeni którego wystąpi Lemon i Noc Legend Polskiego Rocka, czyli sobota, niedziela, dwa koncerty. Weekend eko dla tych wszystkich, którym bliskie są problemy naszej planety i sposoby zapobiegania im. Później mamy weekend folkowy, czyli gra wówczas Zakopower w jeden dzień i Góraleska Bratanki w drugi. I to jest weekend, gdzie zobaczymy tych wszystkich, którzy no, tą szeroko pojęty folklor będą prezentować wokół amfiteatru.
Będą oscypki?
Oscypki będą zawsze i tak zwane korboce, czyli warkocze oscypkowe, które ja chyba najbardziej lubię, zresztą wszyscy. Nie powiem, że jest to zakąska, bo nie możemy reklamować produktów alkoholowych, ale wiemy, do czego one służą. No i mamy oczywiście weekend sportowy, Kult i Ralph Kamiński, czyli dwie, no, jest zderzenie dwóch pokoleń. I to jest weekend sportu, czyli tam będą się działy wielkie rzeczy, będą mecze sportowe, siatkówki, piłki nożnej dla dzieci, dla dorosłych. No i oczywiście muzyka filmowa, czyli 7, 8 to jest ostatni weekend, weekend tak zwany jesienny, gdzie będzie, myślę, tak nastrojowo, ale coś bardziej dla ciała, właściwie dla żołądka, bo będą się wystawiać różni producenci różnych smakołyków, więc też gorąco zapraszamy i to oczywiście przez 2 dni.
Na pewno nie zabraknie herbatki, tej ciepłej herbatki, o której jesienią już myślimy, to taki weekend pożegnalny.
Herbatki.
Wprowadzający w klimat jesieni, takiej już głębokiej.
Tak, herbatki, myślę z jakimiś na pewno może produktami lokalnymi z okolic Łącka, na przykład.
Z sokiem malinowym na przykład.
Będzie grochówka?
Grochówka tak, będzie, była przewidziana co prawda na inne wydarzenie. Tutaj mamy taką mały transfer, musimy to zrobić w zakończenie. W ogóle zapraszam wszystkich na zakończenie, jeszcze się nie zaczęła, już zapraszam na zakończenie, ale to myślę warto, bo miejsc ilość ograniczona, czyli 8 października mamy uroczyste zakończenie Sądeckiej Jesieni Kulturalnej i tam będzie grochówka. I teraz gwarantuję, że każdy, kto kupi bilet na muzykę filmową z Mietkiem Szcześniakiem w roli głównej, w ramach tego biletu będzie mógł dostąpić, no nie wiem czy powiedzieć zaszczytu, ale radości spożycia wojskowej grochówki z pajdą chleba i takowy właśnie przygotowaliśmy koncept.
Radości.
Dlaczego? Dlatego, że jesień o tej porze zwykle bywa chłodna i oczywiście emocje i gorąco na scenie to jedno, ale od środka też trzeba się rozgrzać, więc myślę, że to jest dobry pomysł. Więc grochówka z kotła będzie na pewno.
Pan tak spokojnie sobie wymienił te gwiazdy, które tutaj zobaczymy czy usłyszymy. Sarah James Lemon, Noc Legend Polskiego Rocka, no imponująca Felicjan Andrzejczak, Adam Kalinowski, Grzegorz, Andrzej Krzywy, Małgorzata Ostrowska, tak, Banda i Wanda, Grzegorz Skawiński, no po prostu dla naszego pokolenia to po prostu no, rarytas, Zakopower, Bratanki.
Wanda i Banda.
Jak wam się w ogóle Kult, jak wam się w ogóle udało tych wszystkich artystów zaprosić tutaj w ciągu tego miesiąca? Przecież są to gwiazdy ciągle cieszące się olbrzymim powodzeniem, no, na których koncerty jeździ się gdzieś do daleko, do stolicy czasami.
To jest właśnie ten najbardziej niesamowity aspekt Sądeckiej Jesieni Kulturalnej. Dotknęła Pani sedna sprawy. Ideą, która przyświeca miastu przy organizacji, przy wspieraniu organizacji Sądeckiej Jesieni Kulturalnej jest to, żeby zapewnić mieszkańcom miasta i regionu dostęp do kultury, dostęp do wydarzeń kulturalnych na takim poziomie, Na które zwykle właśnie trzeba jechać bardzo daleko, bo czy to koncerty, czy też spektakle teatralne, tu trzeba wyraźnie powiedzieć, że gościmy naprawdę ekipy teatralne no, z największych polskich miast, z najlepszych polskich teatrów. I dokładnie to było naszym celem, sprowadzić tutaj do Nowego Sącza wydarzenia kulturalne na najwyższym poziomie, a jak się to udało, to już tylko dyrektor wie.
No, 14 spektakli, więc właściwie uczta dla ducha i rzeczywiście jest w czym wybierać. A patrzyłam, że Państwo też ceny tych biletów macie bardzo atrakcyjne, a mieszkańcy Nowego Sącza jeszcze mają tutaj dodatkowe takie korzyści.
Tak, rzeczywiście bardzo się staramy, żeby te ceny były do zniesienia, żeby one były w miarę przystępne. No, oczywiście koszt organizacji takiego wydarzenia jest ogromny, więc też te bilety jakąś cenę muszą mieć, natomiast rzeczywiście uważamy, że są bardzo przystępne, a jeszcze tutaj decyzją prezydenta miasta Nowego Sącza mieszkańcy Nowego Sącza, którzy korzystają z dobrodziejstw karty Nowosądeczanina, mogą te bilety kupować jeszcze z dodatkową zniżką.
No, budżet na pewno jest duży, ale też oparty nie tylko o sam budżet miejski, bo Państwu udało się pozyskać szereg sponsorów i widać, że oni doceniają wartość tej imprezy, która już jest kolejny rok organizowana.
Zdecydowanie tak. To trzeba bardzo, bardzo wyraźnie i mocno podkreślić. Bez sponsorów, którzy angażują się w organizację Sądeckiej Jesieni Kulturalnej, którzy nas w tym wspierają, nie byłoby możliwe wydarzenie o takim rozmachu. I bardzo cenimy sobie współpracę ze sponsorami. Naprawdę z dumą możemy powiedzieć, że tutaj lokalnie mamy bardzo wielu przedsiębiorców, którzy świetnie rozumieją to pojęcie odpowiedzialności biznesu, odpowiedzialności też za życie społeczności, w której funkcjonują ich przedsiębiorstwa. I myślę, że zaangażowanie przy Sądeckiej Jesieni jest tego naprawdę ogromnym dowodem. Ja z tego miejsca bardzo, bardzo wszystkim sponsorom dziękuję. A myślę, że dyrektor dziękuję jeszcze bardziej.
Tak, ja jeszcze dziękuję bardziej, ponieważ jakby wywodzę się z tego środowiska i nie są mi obce problemy przedsiębiorczości, więc szczególnie doceniam to, że w tym całym rozgardiaszu pomiędzy przepisami podatkowymi, organizacją działania firmy, problemami kadrowymi i innymi wieloma rzeczami właściwymi dla życia przedsiębiorcy codziennego, jeszcze znaleźli czas na to, żeby nie tylko jakby zasponsorować, bo to jest jakby jedna kwestia, że mamy tutaj środki finansowe na rozwój w ramach usługi reklamowej, którą oczywiście oferujemy, bo to jest dość sprawna maszyna marketingowa. Pamiętajmy, że to jest dostępność 50 tysięcy biletów i my cały rok robimy taką, nazwijmy to, przygotówkę, aby móc te 50 tysięcy biletów sprzedać, bo nie da się tego sprzedać w ciągu jednego miesiąca. I to jest jedna kwestia. Druga jest taka, że naprawdę ja jestem zachwycony, ponieważ wielu z tych sponsorów kupuje bilety dla swoich pracowników. Mogę śmiało powiedzieć, że poziom jest zachwycający, gdyż mamy sponsora i tutaj szacunek dla firmy Coral, firmy Newa, które kupiły no bez mała około 3,5 tysiąca biletów łącznie, te dwie firmy tylko dla swoich pracowników, oczywiście w jakimś tam rozliczeniu, więc to jest niesamowity gest, który pokazuje, jak świadomi są przedsiębiorcy w Nowym Sączu, jak wiedzą, w jaki sposób wypośrodkować te potrzeby pomiędzy potrzebami, nazwijmy to, ciała i ducha. I jest to świetny, świetny mariaż i za to im bardzo dziękuję, bo no nie sztuka dać kwotę, ale jeszcze zaangażować się w to bardziej, tak jak oni teraz to robią, duża sprawa.
No ja podziwiam tę rozmaitość, tę bogactwo oferty, że są tutaj i koncerty, i spektakle dla bardzo różnych grup odbiorców. To pana zasługa, pan tutaj czuwa nad tym programem tego wydarzenia. Kolejny rok jest tak bogaty.
No nie wiem, że to moja zasługa, oczywiście jakąś tam linię się wyznacza, natomiast bez zespołu w MOK-u, który mam nadzieję gdzieś mnie tutaj słucha, nie byłoby szans zrobić tego, ponieważ my przygotowujemy dwie edycje jednocześnie, to znaczy już w tej chwili mamy w 80% zakontraktowanych wykonawców na przyszły rok. Jeszcze się nie zaczęła ta edycja, a my już jesteśmy właściwie po półmetku ustaleń drugiej. To są skomplikowane sprawy finansowe, umów. Pamiętajmy o tym, że aktorzy, którzy grają w spektaklach, grają w dziesiątkach swoich teatrów i robią tak naprawdę, jak to się mówi w środowisku, joby. Wobec tego próba ułożenia harmonogramu, żeby oni przyjechali w danym momencie ze wszystkimi swoimi, nazwijmy to innymi napiętymi programami w różnych teatrach lokalnych, to jest duża sprawa. My to musimy prowadzić przez okrągły rok i czasami kilka miesięcy trwa ustalanie harmonogramu, na przykład Cezarego Żaka, który jest niesamowicie rozchwytywanym aktorem i gra w dziesiątkach spektakli w Warszawie. I dla nich oczywiście dużo jest wygodniej przyjechać i zagrać, znaczy jest wygodniej zagrać na miejscu, niż, jak to się mówi, tarabanić 100, 200, 300, 500 kilometrów nierzadko dalej, bo to zajmuje na przykład 2 dni z życia, w którym mogliby coś gdzieś tam na miejscu jakby zagrać dla siebie. Więc to są naprawdę takie sprawy, które dopiero poznajemy, jeżeli jesteśmy na zapleczu, ale efekt jest,
Ale kiedy już przyjadą,
to nie chcą wyjeżdżać.
to nie chcą wyjeżdżać. Z takich rozmów, spotkań, które czasami udaje się gdzieś tam przeprowadzić już po zagranych spektaklach, słychać i to naprawdę brzmi bardzo szczerze. To nie są jakieś, myślę, grzecznościowe wypowiedzi aktorów z tych spektakli, które się odbywają, że naprawdę atmosfera w czasie Sądeckiej Jesieni Kulturalnej tutaj u nas w Nowym Sączu jest szczególna, jest inna. Ten fakt, że to dzieje się przez cały miesiąc, że to nie jest jeden spektakl, na który po prostu zapraszamy jakąś ekipę z teatru z daleka, tylko to jest miesiąc kultury, daje się odczuć i jesteśmy z tego bardzo dumni.
Znaczy to cała atmosfera jest taka, że ci ludzie te peregrynują pomiędzy amfiteatrem, mokiem, galerią, bo w galerii też mamy wydarzenia akurat, które się nachodzą w tym samym czasie. I cała taka atmosfera służy naprawdę temu, że kto przyjedzie, nawet pierwszy raz jest zachwycony, ponieważ bardzo rodzinnie się tu wszystkich traktuje, są zaopiekowani, zadowoleni. Myślę, że są też spracowani, ponieważ pamiętajmy, że no, Państwo widzicie salę, może widzowie nie bardzo, to jest ledwie 300 miejsc i żeby nam to wszystko zaspokoiło potrzeby lokalne, musimy czasami ten sam spektakl grać dwa razy. Aktorzy mają pół godziny przerwy i grają 2,5 godziny spektakl nagle po raz drugi. Więc naprawdę są eksploatowani, ale jeszcze nie słyszałem słowa narzekania, więc myślę, że rewanżujemy się dobrym przyjęciem.
No, zwieńczeniem ma być też gala finałowa takiego konkursu programu Mistrz Mowy Polskiej.
Tak, Mistrz Mowy Polskiej jest to program ogólnopolski, który odbywa się po raz 23 teraz już będzie organizowany.
To jest ogólnopolskie wydarzenie.
I dotychczas, to jest rodzaj plebiscytu, tak? Dotychczas on organizowany był głównie w dużych miastach. Te finałowe rozgrywki odbywały się czy to w Warszawie, czy w Wrocławiu, w Poznaniu, w Kielcach. W tym roku jesteśmy naprawdę bardzo dumni, że udało nam się nawiązać świetną współpracę z organizatorami plebiscytu Mistrz Mowy Polskiej. Jesteśmy już po kilku etapach, bo to dosyć zajmuje sporo czasu, wyłanianie ostatecznie tej osoby, która otrzyma zaszczytny tytuł Mistrza Mowy Polskiej. No i przed nami gala finałowa 25 września. Przyjadą tutaj do Nowego Sącza wybrani z całej Polski, spośród osób znanych, świetnie posługujących się językiem polskim, nie tylko świetnie umiejących mówić po polsku, ale również mających naprawdę ważne i ciekawe rzeczy do powiedzenia. I ta gala już 25 września to jest wydarzenie, które, no, jak myślę, tylko raz nam się uda podczas Sądeckiej Jesieni Kulturalnej zorganizować, bo tradycją plebiscytu jest to, że co roku odbywa się w innym mieście, ale naprawdę bardzo się cieszymy, że podczas naszej trzeciej edycji takie wydarzenie ważne naprawdę o randze też ogólnopolskiej gościmy.
Jednym słowem, nie można go przegapić. Mówił pan, że program jest znany już z pewnym wyprzedzeniem, ale czy jeszcze są w takim razie bilety i jak te bilety kupić?
No bardzo prosto. Nowy Sącz jest już blisko cywilizacji sieciowej, więc bilety online możemy zakupić. No, tutaj pani prezydent się żachnęła i śmieje, natomiast no, fakt jest, że dopiero od 3 lat Miejski Ośrodek Kultury korzysta z tego dobrodziejstwa internetu.
Żachnęłam się dlatego, że pewną niezbyt fajną tradycją wcześniejszych edycji tego typu wydarzeń, nie Sądeckiej Jesieni Kulturalnej, poprzednio w Miejskim Ośrodku Kultury organizowany był przez wiele lat jesienny festiwal teatralny i pewną tradycją było to, że kiedy rozpoczynała się sprzedaż biletów, no to o godzinie tam 3 czy 4 nad ranem z krzesełkami i termosami sądeczanie udawali się do kolejki, żeby no właśnie choć jeden bilet, choć na jedno wydarzenie zakupić. No już dawno, dawno pożegnaliśmy się na szczęście z tego rodzaju dystrybucją biletów i tak jak powiedział pan dyrektor, w sposób bardzo cywilizowany na stronie Miejskiego Ośrodka Kultury wszystkie wydarzenia są opisane i można bilety nabywać. Znaczy, może to, że można bilety nabywać, to trochę przesadziłam, bo na niektóre wydarzenia już niestety nie można, ale wciąż duża ilość biletów jest.
Już nie można. Ale duża ilość biletów jest, podaż jest naprawdę spora i tak jak mówię, blisko 50 tysięcy biletów czeka. Natomiast jest kilka możliwości, oczywiście mówiąc już na poważnie zupełnie. System online, wystarczy wpisać sądeckajesieńkulturalna.pl. Mamy też bileterie, które są z nami zaprzyjaźnione i sprzedają też przez swoje systemy, to jest e-bilet i kupbilecik.pl oraz mamy też portal Biletomat, który wyposażył nas w tym roku w biletomaty w galeriach Galerii Sandecja i Galerii Trzy Korony. To są oczywiście też nasi partnerzy, więc jakby to jest podwójna radość. I tam można połączyć tą sieciową umiejętność smyrania palcem po smartfonie i otrzymania biletu drukowanego z biletomatu. Więc jeżeli ktoś nie chce generalnie bawić się PDF-em, pobierać plików internetowych, może spokojnie sobie taki bilet fizyczny pobrać w biletomacie.
To jeszcze chciałam się dowiedzieć, <clears throat> czego wy na pewno nie przegapicie, która dla pani, dla pana, które wydarzenie jest takie no szczególne?
Nie wiem, czy mamy te same preferencje.
Właśnie różne, mam nadzieję.
Na pewno.
Pewno tak, więc ja oddam głos pani prezydent, bo wtedy będziemy mogli porównać.
Będę musiała bardzo się pilnować, żeby się nie rozgadać, bo bardzo chętnie opowiedziałabym co najmniej o kilku, czy nawet kilkunastu wydarzeniach. Na pewno nie odpuszczę pierwszego wydarzenia w ramach Sądeckiej Jesieni Kulturalnej, czyli koncertu Stowarzyszenia Robimy Coś Więcej. To jest fantastyczne wydarzenie, na którym tak dobrze czuć pozytywną, dobrą energię, którą tworzy nasza nowosądecka młodzież. Ja tam naprawdę ładuję akumulatory na cały długi rok szkolny, bo to już nie pierwszy raz, to już czwarty rok z rzędu, tak dobrze mówię?
Czwarty rok z rzędu.
Po raz czwarty już odbywa się ten koncert w trakcie Sądeckiej Jesieni Kulturalnej.
No, jeżeli chodzi o spektakle, to dla mnie takim bardzo ważnym spektaklem, który bardzo bym chciała zobaczyć, bo po prostu był wystawiany w wielu teatrach na świecie i cieszył się ogromnym powodzeniem, jest Okno na Parlament. I na pewno go nie odpuszczę. Myślę, że na kilku innych też się pojawię. A jeśli chodzi o koncerty, no, Noc Legend Polskiego Rocka to coś oczywistego, tak jak pani powiedziała, dla chyba każdego z naszego pokolenia to jest takie must be. Ale też bardzo cieszę się na koncert ten, w którym będziemy mieli połączenie muzyki symfonicznej i muzyki chóralnej, gdzie kilka nowosądeckich chórów zgromadzi się wspólnie na jednej scenie. I to też, jestem przekonana, będzie takie wielkie wydarzenie, na którym tak, energia będzie po prostu płynęła ze sceny, więc na pewno też tam.
I to zawsze robi wrażenie. No i taki wspólny występ to też zawsze jest coś takiego jednorazowego, prawda? To się nieczęsto zdarza.
Tak, to jest tak, że dochodząc do tego wydarzenia trudno jest uwierzyć, że to się uda, bo ilość emocji, różnych wizji, próba uwspólnienia tego, co ostatecznie będzie działo się na scenie, jest niezwykle skomplikowana, a potem jak już zaczyna się koncert, to zaczyna się magia i naprawdę jestem przekonana, że będzie cudownie.
No, jestem zdumiony oczywiście wyborem pani prezydent, ale dlaczego? Dlatego, że ja też Noc Legend Rocka, a o dziwo pani prezydent jest dużo młodsza i mimo wszystko <laughs> też ten repertuar docenia. Natomiast tak, jeżeli chodzi o koncert Robimy Coś Więcej, stowarzyszenie, to ja tylko chcę powiedzieć, że jeżeli ktoś jest, nie wiem, producentem albo dystrybutorem chusteczek higienicznych, to naprawdę można zbić taki majątek, gdyż jest to niezwykle wzruszający koncert. Kurczę, nam wszyscy ryczą. No, będzie się działo. Będzie się działo. Jak sobie przypomnę, co się działo wcześniej, to aż naprawdę za gardło ściska, więc wszystkich gorąco zapraszamy, bo to jest duża dawka pozytywnych emocji.
Jeszcze tylko dodam, że trzeba wziąć ze sobą kartę, tak? Bo tam są licytacje i można.
Nie, karty nie trzeba brać. To nawet nie trzeba brać karty. W ogóle nic nie trzeba brać. Trzeba po prostu wziąć tylko jakby dobre serce i dobre emocje, przyjść z otwartym nastawieniem, ponieważ my już wszystkie możliwe wybiegi tych, którzy nie chcą licytować, przejrzeliśmy, więc wystarczy nawet podpisać deklarację, że w ciągu 2 tygodni wpłacimy deklarowaną kwotę, którą wylicytowaliśmy obraz na konto stowarzyszenia.
Przyjść z otwartym nastawieniem.
Jeszcze się nie zdarzyło, żeby ktoś nie wpłacił, umknął albo się wycofał, więc nie trzeba mieć ani karty, ani gotówki, wystarczy mieć, że tak powiem, dobre chęci i to sprawę załatwia. Natomiast licytacja to nie jest też jakby główny cel. Chodzi o to poczucie wspólnoty, o to, że czasami trzeba pomagać ludziom, którzy stanęli na zakręcie dziejowym i wystarczy tylko lekkie popchnięcie do przodu i oni już sami idą, czyli dać wędkę, nie dawać ryby i to jest takie działanie, które myślę bardzo ten pomysł i tą ideę wspiera. Zwłaszcza u tej osoby, czyli Andrzeja Świeżego, bo nazwijmy go z imienia i nazwiska, to nie jest anonimowy numer.
Andrzej Świeży jest w ogóle adwokatem. Wypadek każdemu może się zdarzyć. Utrata przytomności za kierownicą to są częste sytuacje. I myślę, że taka akcja, która pozwala wrócić do pełnej sprawności, to jest naprawdę coś bardzo dobrego i wokół tego się jednoczymy. Ale wracając do moich preferencji, to ja tutaj powiem tak. Bardzo, bardzo będę uważnie obserwował Ralpha Kamińskiego, ponieważ widzę zderzenie dwóch pokoleń, czyli pokolenia, nazwijmy to lat 70., 80., którzy okropnie, mocno, to jest oględnie powiedziane, z dezaprobatą wypowiadają się na temat twórczości i w ogóle osobowości Ralpha Kamińskiego. I trochę mi z tego powodu jest wstyd, ponieważ to są ludzie z mojego pokolenia. Młodzież, roczniki 90. milenialsów, absolutnie nie mają żadnych negatywnych konotacji związanych z Ralphem, z jego twórczością, z jego sposobem bycia. I chcę naprawdę przyjrzeć się temu zjawisku, bo jest to niezwykle ciekawe społecznie zjawisko, jak możemy się różnić w opiniach, więc zawsze uważam, że trzeba czegoś dotknąć, żeby móc się na ten temat wypowiedzieć i pójdę na to z ogromną ciekawością. Nie wiem, czy z przyjemnością, ale z ciekawością na pewno tak. No i cóż, a z teatrów ja uwielbiam teatry niepokorne, czyli oczywiście komedie super, ale mamy świetne dwa spektakle, Powierzchnie gładkie i 20 Lexusów na czwartek. I to są aktorzy Teatru Narodowego, którzy grają we własnej przestrzeni utworzonego na ich potrzeby teatru Potem Otem, profesjonaliści i pokazują nam problemy współczesne anonimowości w sieci, zabiegów korporacyjnych, tego, jakie rzeczy nas dotykają w sposób musicalowy. To jest rzadkość i ja wiem, że twarze znanych artystów przyciągają, ale dajmy szansę młodym, którzy mówią o rzeczach bardzo aktualnych, bo komedia pomyłek i gagów jest świetna, ale spróbujmy popatrzeć na to, co przedstawia nam młode pokolenie aktorów w sposób niezwykle, bym powiedział, dosłowny. Warto na te powierzchnie gładkie i Lexusy przyjść.
Nie pozostaje nam nic innego, jak tylko zaprosić na ten cykl wydarzeń. Państwo będziecie rozdawali ulotki, są na mieście plakaty, jest informacja, jest Głos24, oferta w internecie, wszędzie można wszystko sprawdzić, wybrać coś dla siebie.
Jest Głos 24.
Wszędzie można wszystko sprawdzić, nie da się nie wiedzieć o Sądeckiej Jesieni Kulturalnej. Ja mam ogromny niedosyt, bo odpowiadając na pytanie pani redaktor, jak gdyby z definicji wybraliśmy tylko po jednym wydarzeniu z każdej kategorii, a naprawdę jest ich dużo, dużo więcej. Ja myślę, że samo zapoznanie się z programem już spowoduje, że po prostu każdy będzie miał problem, co wybrać. Nie czy, tylko co.
Ja jeszcze tu chciałem dwa słowa na temat przestrzeni, wokół której to się odbywa. Otóż amfiteatr to jest nowa inwestycja w Sączu, 3000 miejsc, zadaszony, więc bez obaw, jeżeli chodzi o kwestie pogodowe. No nie ogrzewany, więc jakby ma ideę, spełnia amfiteatru otwartego, natomiast na pewno jest zadaszony i dobrze izolowany od takich podmuchów wiatru. I świetnie się ogląda to, bo my dużą wagę przykładamy do jakości dźwięku i jakby widowiska. Więc oczywiście wiele z tych zespołów występuje plenerowo, tak, bo to są zespoły, które grają i koncertują po całej Polsce i nie tylko, ale plener taki typowy ma inny klimat, taki bardziej luźny, natomiast ten klimat tutaj, gdzie można pod sceną poskakać, gdzie te wszystkie efekty świetne robią wrażenie i pirotechniczne, bo przypomnijmy też, że każdy koncert niemal będzie wyposażony również i wzbogacony o efekty sceniczne, pirotechniczne. To daje świetne pole dla wszystkich, którzy chcą robić zdjęcia, chcą się pobawić.
Ale tutaj muszę wejść dyrektorowi w słowo, bo tak amfiteatr jest przepięknym budynkiem i daje nam ogromne możliwości organizowania imprez kulturalnych. Natomiast fakt, że nasze wydarzenie ma w nazwie jesień, zobowiązuje i zdarzają się chłodne wieczory, podczas których, co sądeczanie, nowosądeczanie bardzo dobrze już wiedzą, trzeba po prostu cieplej się ubrać, bo to nie jest sala koncertowa ogrzewana i chroniona przed podmuchami wiatrów. Czasami trzeba po prostu ubrać się cieplej, albo zawinąć się w kocyk, albo wręcz wziąć ze sobą termos z ciepłą herbatą. A o całą resztę, czyli o wrażenia, to już my zadbamy.
Jasne. Więc spotykamy się na koncertach.
Tak, ale kabarety jeszcze i stand-upy są, czyli dystans.
Stand-upy i te wszystkie wydarzenia naokoło.
Tak, no nie zawężajmy się.
Festyny, oscypki, narodowe czytanie, mistrz mowy polskiej.
Festyny, oscypki, stand-up, tak, ale stand-up, który uwzględnia parytety płci, bo mamy stand-uperki, stand-uperów.
Moglibyśmy tak długo jeszcze, panie dyrektorze. Tak to na moje wyraźne życzenie.
No tak, no musiałem się dostosować.
Rozumiem, że moglibyśmy toczyć tę...
Możemy mówić bez końca.
Tak, moglibyśmy tutaj rozmawiać
Do
Bardzo długo.
bardzo, bardzo długo, tak, ale chcemy jak najszybciej kupić bilet właśnie.
9 października moglibyśmy rozmawiać. Kupić bilet. Zapraszamy, możliwości bez liku, dla chcącego nic trudnego.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia na amfiteatrze i w MOK-u.